Długo wyczekiwany przez karpiarzy nowy zestaw pojawił się w końcu na rynku. Jest to R X Plus Security System. Jest to system, który nie tylko zapewnia Wam wsparcie na stanowisku, jeśli chodzi o doświetlenie, możliwości ustawienia oświetlenia namiotu, stanowiska, lecz również to system wspierający Wasze bezpieczeństwo nad wodą. Prosiliście nas, żeby stworzyć taki produkt i wreszcie on pojawia się na rynku. W skład tego systemu wchodzi lampka, pilot do niej oraz czujka bezpieczeństwa. W zestawie znajduje się również kabel do ładowania oraz smycz. Na poprzednim filmiku pokazaliśmy Wam, jak sparować urządzenia, a teraz kilka praktycznych rad, jak używać R X Security System. Sama lampa ma bardzo dużo funkcji. Można ją sparować z centralką, z sygnalizatorami, z, z czujką ruchu. Ma lampa oczywiście również pilot, którym sterujemy tą lampą, więc tak naprawdę w wygodny sposób możecie sobie zapalać światła. Taką podstawową funkcją oczywiście jest oświetlenie namiotu. E, Można sobie lampę ustawić w dowolnym trybie świecenia. Jest bardzo intensywne światło i to, co w nocy sobie testowałem, i to no, jest naprawdę mega jasno. Te intensywność te, tego światła można sobie zmienić, dostosowując sobie do potrzeb właśnie światło. Jest również barwa bursztynowa lampki. Tutaj myślę, że to się nada bardzo dobrze do celów nawigacyjnych, jakichś innych zastosowań również. Natomiast mówię, no bardzo wygodna lampa, do tego sterujący pilot. Lampa na swoim wyposażeniu też posiada wygodne uchwyty magnetyczne. Tutaj można sobie na magnesie ją doczepić w dowolne miejsce. Jest też uchwyt na gwint. Dodatkowe zawieszki tutaj na górze, więc jeśli chodzi o ustawienie lampy, można w dowolnym miejscu stanowiska sobie tą lampę ustawić w zależności od tego, co chcemy z nią zrobić, jak wykorzystać, czy na podpórce, czy przyczepiając sobie do namiotu. Dodatkowo no, pilot jest mega super urządzeniem, nie trzeba podchodzić do lampy za każdym razem ją włączać, pstrykać, więc jeśli chodzi o samo ustawienie i, i wykorzystanie tej lampy, to tutaj są po prostu tysiące możliwości. Podstawowym narzędziem jest oczywiście wykorzystanie lampy jako zabezpieczenia oraz doświetlenia naszego stanowiska w czasie brania. Parując lampę z sygnalizatorem w czasie brania, lampa się zapala. Zapala się na światło, jakie sobie ustawimy. Ona to pamięta, więc intensywność, barwa światła, cokolwiek chcemy zrobić, ustawić sobie w czasie brania, żeby dane światło było, jest to wszystko możliwe.
Lampę oczywiście można sobie sterować pilotem, gasić, zapalać, zmieniać również tą barwę światła, więc jest mega wygoda, nie trzeba nigdzie chodzić i, i wtedy dostosowywać tego. Tutaj też jest fajnie system zrobiony, przy jednym piku sygnalizatora ta lampka się nie włącza, dopiero trzy cztery e, sygnałki na sygnalizatorze następujące po sobie uruchamiają te dodatkowe światło, które doświetli nam drogę do wędek, żebyśmy bezpiecznie mogli rozpocząć sobie hol. Jeśli chodzi o sam system bezpieczeństwa i sensor, ma on różne tryby pracy. Możecie go sobie skonfigurować i ustawić w dowolny tryb, jaki będzie Was pasować. Jeśli chodzi o, o, o te możliwości, to przede wszystkim takim podstawowym alarmowym trybem jest sparowanie z tutaj czujki z centralką. Ten system daje nam w przypadku wtargnięcia na stanowisko czy wykrycia jakiegoś ruchu sygnał na centralkę, który cały czas zaczyna pikać oraz zapala nam światło. Możliwy jest również tryb sensora, ustawiając sobie tutaj z tyłu przyciskiem power, by w czasie wykrycia ruchu zapalała się wyłącznie lampa, wyłącznie światło, oślepiało czy odstraszało, myślę, że zwierzęta. To jest taki najlepszy tryb właśnie do miejsc, gdzie występują dzikie zwierzęta. Ustawianie czujki bez, bez właśnie sygnału na centralkę, żeby nas nie budzić za każdym razem, jak podchodzą zwierzęta. Samo intensywne światło zwierzynę prawdopodobnie przepłoszy, będziemy mogli sobie dalej spokojnie spać. Więc różne tryby pracy sensora umożliwiają nam różną konfigurację tutaj całego systemu bezpieczeństwa. Dzięki temu zapewnia nam to komfort pobytu nad wodą. Jeżeli obawiamy się tylko i wyłącznie dzikich zwierząt, spokojnie będziemy sobie spali bez budzenia, centralka nie będzie dawała dodatkowego sygnału. Jeżeli obawiamy się, że jednak intruz może wkroczyć na stanowisko i za każdym razem, gdy sensor wykryje ruch, możemy ustawić alarm również na, na centralce. Z racji tego, że lampa posiada różne te, te barwy światła, do tego jest pilot, jest to też świetne narzędzie nawigujące. W przypadku wyjścia z pontonu tą lampę możemy sobie zapalić lub zostawić zapaloną na stanowisku, żeby kierować się bezproblemowo na nasze, nasze miejsce cumowania pontonu. Przy wyjściu można sobie z bursztynowej barwy zmienić na białe światło, żeby doświetlić sobie miejsce właśnie, gdzie, gdzie wychodzimy z pontonu, gdzie stawiamy nogę. W przypadku nawigacji ta pomarańczowa tutaj barwa światła bursztynowa jest bardzo fajna i bez problemu dopłyniemy sobie na, na nasze stanowisko, gdzie, gdzie mamy właśnie wędki rozłożone. No, przede wszystkim te światła sygnalizacyjne są bardzo dobre i użyteczne na wielkich zbiornikach zaporowych, gdzie daleko się pływa i ten kierunek płynięcia z wody, e, taki drogowskaz nazwijmy to, jest bardzo ważny, żeby wiedzieć, gdzie, gdzie spłynąć, żeby nie wpłynąć sobie w linki.
A przy samym wysiadaniu, zmieniając sobie pilotem barwę, doświetlimy stanowisko, miejsce, gdzie wychodzimy bezpiecznie, odłożymy sobie wędkę na poda i będziemy mogli sobie dalej łowić. Jeżeli chodzi o tą lampę, naprawdę multum zastosowań, bezpieczeństwo, sama fotografia, doświetlanie stanowiska w czasie łowienia. W przypadku brania, gdy mamy branie, centralka również się zapala po, po wykryciu ruchu linki naszej przez sygnalizator. Wszystko to jest ze sobą połączone. Bardzo wygodny system, przede wszystkim dodatkowe bezpieczeństwo nad wodą, bo to jest chyba istotne, a dzięki temu i też zwiększenie komfortu, czy wysiadając z pontonu, pływając, łowiąc, czy holując, te dodatkowe możliwości, które daje nam ten system, naprawdę no mega zwiększają komfort łowienia, no i bezpieczeństwo też samo w sobie, bo to jest najważniejsze. A sama lampa również może być wykorzystana tutaj do pracy naszej, czy relaksu w namiocie. Nigdy nie musimy do niej wstawać, wysilać się. Bierzemy pilot, jeden ruch, lampa wyłączona, idziemy spać. System bezpieczeństwa jest załączony. Bezpiecznie łowicie, bezpiecznie wypoczywacie nad wodą i cieszycie się po prostu karpiowaniem.